Dobry wieczór, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Krypto Wujek, zapraszam na dzisiejszy odcinek. Dzisiaj troszeczkę szybko na temat Bitcoina, troszeczkę na tym, co się dzieje i podsumowanie Ethereum, B N B oraz Bitcoina year to date, czyli od pierwszego stycznia do dzisiaj, jak to wygląda. To może być troszeczkę niesprawiedliwe ocenianie, ale chodzi mi tylko o to, żeby zobaczyć mniej więcej, jak się zachowują altcoiny i Bitcoin tak naprawdę. Przejdźmy do odcinka. Zacznijmy od tego, że wczorajszy odcinek skończyłem na tym, że mieliśmy pompę do pięćdziesięciu tysięcy ośmiuset pięćdziesięciu ośmiu dolarów. Robiłem odcinek o C M E Gapie, który jest dalej otwarty, punkt kontrolny jest dalej otwarty na poziomie pięćdziesięciu tysięcy dwustu pięćdziesięciu siedmiu dolarów. No i cena sobie tak naprawdę poleciała dużo wyżej, dużo, dużo wyżej. Przebiliśmy się przez to pierwsze FIBO na pięćdziesiąt jeden sto pięćdziesiąt dziewięć. Kolejne FIBO, na które czekam, to pięćdziesiąt dwa tysiące siedemset około dolarów i zobaczymy, czy będzie odbicie z tamtej strony. Jak na razie Bitcoin nie pokazał tutaj jakichś wielkich słabości, jeżeli chodzi o cenę. Mamy tutaj poziom kluczowy na poziomie pięćdziesięciu jeden tysięcy dziewięćset pięćdziesięciu czterech dolarach, czyli można było powiedzieć, że akurat to są pięćdziesiąt dwa tysiące dolary, dolarów, ale chodzi o to, że wcześniej ta, ten punkt kontrolny, znaczy nie punkt kontrolny, tylko poziom kluczowy był dosyć istotny dla ceny, gdzie odbijaliśmy się kilka razy od tych progów. Dlatego też tutaj mieliśmy próbę przebicia tego progu parę razy, no i w końcu nie udało, nie udało nam się, zjechaliśmy na dół, no i teraz mamy parę oporów przed nami. Od, od ostatniego, czekajcie, zablokuję sobie to, żeby nie było tutaj znowu sytuacji takiej, że ja to znowu ruszyłem, ten poziom kluczowy. Tutaj mieliśmy dobicie jeden do jednego z extensiona, gdzie mieliśmy od tego dołku do górki do następnego dołku extension jeden do jednego wynosił pięćdziesiąt dwa tysiące sto pięćdziesiąt dziewięć, czyli troszeczkę go przestrzeliliśmy dosłownie o sto siedemnaście dolarów, także można by było powiedzieć, że tutaj ten short był całkiem udany. Mieliśmy zejście na, na dół do poziomu FIBA trzy osiem dwa, z tego co pamiętam, więc zaznaczmy sobie FIBO tu, tutaj ono już jest tak naprawdę trzy osiem dwa, tutaj, tutaj widzicie pięćdziesiąt jeden dwa dwa siedem, akurat świeczka zjechała do, do, dużo niżej i to można by było, po, można by było powiedzieć, sorki, że tak za szybko mówię, ale chcę to zakończyć dosyć szybko ten odcinek. Można by było powiedzieć, że mamy tutaj pierwszą oznakę słabości tego trendu. Zaraz zobaczymy na egzochartach, dlaczego tak wynika z tego. Z drugiej jednak strony obroniliśmy trzy osiem dwa i już zmienił nam się trend. Tutaj był double bottom, na piętnastominutówce i już wyskoczyliśmy do góry. Jesteśmy pomiędzy V W A P-em dziennym, tygodniowym i punktem kontrolnym dzisiejszego dnia, więc wygląda to tak, jakbyśmy po prostu próbowali iść dalej do góry. Więc ja cały czas mam zaznaczony ten fioletowy trójko-, kwadrat, który po prostu mówi mi o tym, gdzieś w tym miejscu będę chciał shortować. Zobaczymy, jak ta cena będzie się zachowywała i czy zjedziemy niżej, czy to już jest koniec tego wybicia do góry, czy to jest koniec retracementu. Ja uważam, że jeszcze jest szansa na to, że pojedziemy do siedem osiem sześć, czyli pięćdziesiąt trzy i pół tysiąca, może nawet pięćdziesiąt cztery tysiące. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Zawsze te progi są lekko jakby wybite do góry, ze względu na to, że nie każdy używa <laughs> analizy technicznej, po prostu są ludzie, którzy robią mega FOMO. Zaraz Wam wytłumaczę na ExoCharcie, dlaczego tak to wygląda. I tutaj mamy, tak jak mówiłem przed chwilą, punkt kontrolny otwarty z wczoraj, gdzie była niedziela i zastanawiam się, czy będzie próba zamknięcia tego punktu kontrolnego, czy będzie próba zamknięcia C M E Gapa i jeżeli tak będzie, no to wtedy pokryjemy się też może z miesięcznym V W A P-em, który próbuje dogonić jakby ten poziom cenowy pięćdziesiąt tysięcy dwieście, około dziesięć dolarów. Jeżeli nie wiecie, co to V W A Py, zobaczcie, w opisie powinien być link do filmiku o V W A P-ach, także tam też znajdziecie, e, oczywiście skrypt do tego, żeby mieć takie trzy V W A Py, tygodniowy, dzienny i miesięczny na jednym wskaźniku. Em, teraz możemy przejść do ExoChartów. Na ExoChartach, y, możemy podsumować ten dzień raczej na plusie, bo delta była sto dziewięć milionów na plusie, jeszcze, znaczy już jest sto dziewięć milionów, może być więcej, może być mniej, zobaczymy. Em, raczej nastrój na plusie sto dziesięć milionów dosyć duży, punkt kontrolny dosyć wysoko, e, ale zobaczcie, tutaj mamy każda świeczka, każdy ten kwadracik, ta cena to jest dwadzieścia pięć dolarów. E, cena wyskoczyła nam dosyć wysoko z punktu kontrolnego, z pięćdziesiąt jeden tysięcy osiemset day open, e, mieliśmy i polecieliśmy do góry i zobaczcie, tutaj wolumenu dosyć mało, ale zobaczcie, ile było zakupów. E, dziewięć milionów, jedenaście, cztery, sześć, pięć, sześć, półtora, sześć, osiem, dwa i pół, dwa, dwa, trzy i tak dalej, i tak dalej. I jakby nie było wolumenu sprzedaży, czyli jakby nie było chętnych do sprzedawania tego bitcoina, e, było tylko dużo chętnych do kupowania. I tak naprawdę co się wydarzyło, to obstawiam, że brakło chętnych do kupowania dalej, dlatego cena, e, nie rosła, ale pojawili się też chętni do sprzedawania po tej cenie i dlatego cena sobie zjechała dużo niżej. E, no i teraz mamy bardzo dużo longów, e, złapanych na samej górce. E, dlatego był, to był, e, oczywiście dobry powód do tego, żeby zjechać ceną na dół. No i identyczna sytuacja na dole, gdzie, e, zostało sprzedanych dużo bit-, dużo bitcoina zostało sprzedanego, osiem milionów, siedem milionów, siedem, osiem miliona. I to są shorty, które zostały złapane na dole, czyli teoretycznie można by było powiedzieć, że też był powód do tego, żeby polecieć do, polecieć do góry i żeby się cena wyrównała tak naprawdę, więc hmm, zobaczymy, co będzie z tego dalej. Znowu się longi otworzyły, mnóstwo longów, ja tego nie rozumiem. Na tak dużym oporze, na tak dużej górce tyle longów się otwiera.
Open interest się otworzył, znaczy zwiększył. Także no to wygląda coraz to bardziej niebezpiecznie. Co z tego wyjdzie? Czy to będzie po prostu epicki zjazd na dół, czy to będzie krach krachów, czy po prostu to będzie jakiś mega strzał do góry. Sam się zastanawiam, bo nie jestem pewien, jak to będzie wyglądało. No szczerze mówiąc, nie będę tego na razie komentował. Zobaczymy jeszcze, jak, jak ten tydzień się potoczy, bo to prawdopodobnie zobaczymy coś w tym tygodniu, coś mi się wydaje i, i, i po prostu to może być ciekawe. No i teraz przejdźmy do kolejnego tematu, czyli zwrot inwestycji na danych parach. Zobaczmy sobie, może na dziennym to się uda zobaczyć. Czekajcie, wyłączymy sobie te niektóre rzeczy, bo to jest niepotrzebne. Chociaż mogę włączyć inny po prostu wykres. Nie szkodzi. Mm, dobrze. Szukamy pierwszego stycznia, czyli osoba, która kupiła, dajmy na to, bitcoina pierwszego stycznia i zapłaciła za niego zapłaciła za niego dwadzieścia dziewięć tysięcy. Aktualnie byłaby do przodu siedemdziesiąt osiem procent, czyli można było powiedzieć, że no, hodlowanie tutaj nie było idealnym rozwiązaniem. Można było sprzedać na górce i kupić jeszcze raz i zrobić dwa razy tyle. Oczywiście to jest łatwe, łatwiej powiedzieć niż zrobić, ale wiecie, o co mi chodzi. E, teraz zobaczcie sobie Ethereum. Jako że to jest altcoin, który można by było powiedzieć wcześniej naśladował troszeczkę Bitcoina, ale to też jest niesprawiedliwe porównywanie altów do Bitcoina, bo kiedy Bitcoin tak naprawdę wystrzelił do góry, no to alty wyskoczyły trochę później, ale z dosyć dużą siłą. Ethereum w porównaniu do Bitcoina czterysta trzydzieści siedem procent, czyli dużo, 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 dużo więcej, czterokrotnie, czterokrotnie byśmy pomnożyli swój majątek, kupując w styczniu Ethereum po siedemset trzydzieści pięć, teraz mamy trzy tysiące dziewięćset pięćdziesiąt i tak naprawdę albo zrobimy double top i będziemy mieć zjazd na dół, albo po prostu zrobimy nowe A T H i będziemy jechać jeszcze wyżej, jeszcze wyżej, jeszcze wyżej. W przypadku Ethereum wydaje mi się, że jest to oczywiście możliwe fundamentalnie. Nie będę tutaj wchodził za bardzo w szczegóły, dlaczego tak jest. Po prostu no, wiemy, Ethereum jest bardzo mocno rozskalowane, bardzo szeroko, bardzo szeroko. Widzę, że X R P dalej ciśnie do góry. X R P to pewnie też była ciekawa inwestycja. Czekajcie, pierwszego stycznia. To był akurat maksymalny dołek, także idealne wejście. I do teraz mielibyśmy pięćset trzydzieści sześć procent, czyli okazuje się, że X R P zainwestowanie w X R P byłoby dużo bardziej korzystne niż w Bitcoina czy tam Ethereum. Dlatego wydaje mi się też, że jeżeli będzie kolejny cykl, to możecie właśnie część swoich majątków inwestować na przykład w alty, ale tak rozsądnie, oczywiście żadnych odpowiedzialności, żadnej odpowiedzialności za to nie biorę, żeby po prostu zrobić sobie dywersyfikację tego. I B N B to był mój ulubieniec, ale już nie jest. Za bardzo naśladuje Bitcoina. No i tutaj mieliśmy najlepsze wyjście z tych trzydziestu pięciu dolarów. To było dosyć interesujące. tysiąc trzysta prawie procent, tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt osiem procent, czyli jakby wygrywa z wszystkimi coinami tutaj bardzo mocno, ale pewnie sam, sam, samo B N B było bardzo mocno promowane przez Binance'a, więc tutaj zawdzięczamy Binance'owi to, że to jest taki utility coin, który jest przydatny w jakimś stopniu, no bo tak naprawdę Ethereum to jest coś podobnego do Bitcoina, tak samo X R P, no a B N B można też używać w różnych innych sytuacjach typu zniżka na Binance do tradowania, do prowizji lub po prostu cashback na naszej karcie Visa, więc to jest dosyć dobry, dobra inwestycja. Czy to jest w dalszym ciągu lepsza inwestycja niż Bitcoin czy tam Ethereum? Ciężko powiedzieć, bo zawsze łatwiej jest kupić na dole i oceniać to u góry, niż później, jak kiedy mamy zjazd. No bo na przykład kiedy mieliśmy A T H z B N B i zjechaliśmy do samego dołu tutaj, mieliśmy spadek o siedemdziesiąt procent. No w przypadku Bitcoina no to ten zjazd nie był aż taki srogi, bo to było pięćdziesiąt cztery procent, także tutaj byśmy stracili mniej, gdybyśmy sprzedali. No i jeszcze zobaczmy sobie Ethereum. Ethereum tutaj z tego A T H do tego pierwszego zjazdu, do, czy tam do drugiego zjazdu zjechało tylko trzydzieści trzy procent. Także teoretycznie no, nie ma złotego środka. Tam, gdzie mamy większy zwrot, mamy większe ryzyko. No a tam, gdzie mamy mniejszy zjazd, to, to mamy też mniejszy zysk tak naprawdę. Więc no, oprócz Ethereum oczywiście. Ethereum tutaj wygląda nieco lepiej. Czekajcie, to <laughs> sorki, to było w parze do Bitcoina, a tak to mieliśmy sześćdziesiąt dwa procent, czyli więcej niż Bitcoin. Sorki za to, wybaczcie mi, ale no jeszcze raz sprawdźmy Bitcoina. Bitcoin zjechał pięćdziesiąt cztery procent, no czyli najmniej zyskał, najmniej stracił tak naprawdę, ale to i tak było sporo. A Ethereum wychodzi w tym świetle całkiem nieźle, z tym, że no B N B, no nie jestem pewien, czy B N B będzie miało jeszcze takie wielkie wzrosty, jak było tutaj, no bo zauważcie, że tutaj był taki, to był taki bardziej stable coin pomiędzy tymi dziesięcioma a trzydziestoma dolarami. Chociaż w przypadku logarytmicznego tutaj wykresu, no to mielibyśmy tutaj pewnie no właśnie z sześciu dolarów do pierwszego stycznia.
To było pięćset trzydzieści dziewięć procent, to i tak dużo. Także to jest całkiem sporo. No i z tego co widzę, to już tutaj niektóre alty, tak jak Litecoin, tutaj zaczyna troszeczkę zjeżdżać na dół. Tutaj mamy dosyć ważną linię, która zacznie być wsparciem. Zobaczcie, była oporem, teraz będzie wsparciem, o ile się utrzyma, przynajmniej na jednodniówce, na czterogodzinówce. Czy Litecoin wystrzeli jeszcze wyżej? Kurczę, powiem Wam, niesamowite, prawdopodobnie tak. Prawdopodobnie doleci do nawet trzystu dolarów. Można by było spróbować tutaj jakiegoś longa zrobić, z tego co widzę. Cały czas mamy tutaj wsparcie, może to jest jakiś retest tego poziomu i lecimy do góry. Stop loss jest raczej, raczej prosty do złapania, prawda? Czyli gdzieś dwieście siedem, dwieście sześć dolarów. Jeżeli zjedziemy tutaj, to znaczy, że ten pomysł nie ma sensu. Więc tyle ode mnie na dzisiaj. Nie chcę Was zanudzać, także nie chcę Was zanudzać, także do zobaczenia jutro. Mam nadzieję, że odcinek Wam się przydał, był w jakiś sposób ciekawy. No i żegnam się z Wami. Do zobaczenia jutro. Hej, cześć.